Drogi Koziorożcu, tak dobrze widzisz, ta karta jest odwrócona. Tak zamaszyście tasowałam, że wypadła niestety nawet na podłogę i niestety się odwróciła. A dlaczego niestety w przypadku tej karty? To jest karta gwiazdy. Widzimy na niej taką bardzo sensualną istotę, która za chwilę zacznie przelewać wodę z dzbana do dzbana. Ale tutaj ja bym się bardziej skupiła na tej istocie, na tym, że jest sensualna, piękna, cudowna. To oczywiście nie musi być tylko kobieta, tylko po prostu kobieca energia. No, być może część koziorożców ma jakieś chwilowe zwątpienie w siebie. Może bardziej taki brak akceptacji swojego ciała, czy widzi jakieś mankamenty swojej urody. Tak bym teraz na ten moment tę kartę widziała. No i pełnia może podbijać wszystko w, w naszych emocjach, w naszych jakichś odczuciach. Więc możesz sobie, koziorożcu, powiedzieć tak. Dzień, dwa, energia pełni przejdzie, będzie kolejna faza księżyca, będzie kolejny etap. I no warto naprawdę gdzieś popracować nad sobą, no bo każdy z nas coś ma nie tak. Nie jesteśmy idealnie symetryczni, tu tego mamy za dużo, tego mamy za mało. Ale warto po prostu popracować nad polubieniem siebie w takim kształcie, jacy jesteśmy. Drogi koziorożcu, bardzo miłej pełni Ci życzę i nie tylko.